Edyta Herbuś kreska nie ukrywa nowego partnera. Edyta Herbuś trzydzieści siedem lat. Przez lata była związana ze sporo starszym Mariuszem Trelińskim, pięćdziesiąt sześć lat, który imponował jej i inspirował do rozwoju. I chociaż kreska uczucie między nimi się wypali, bo przed gwiazd otworzyły się nowe, bardzo obiecujące perspektywy. Z D J Edyta Herbuś slash Paweł Wrzecion slash M W Media. Gwiazda oficjalnie potwierdzi ba, kreska E znów jest zakochana, a jej serce skradł pewien Piotr. Szybko okazało się, kreska E M kreska czyzna znany jest na salonach. Ma bowiem pięcioletni córk Hani ze związku z Pogodyn Gdorod Gardias. Jest te kreska tat Vivian i Melchiora, którzy jest owocem uczucia do aktorki Karoliny Rosickiej, znanej z filmu Uprowadzenia Agaty. Reklama. Edyta wreszcie czuje, kreska E spotka ba na swej drodze idealnego partnera, przy którym widzi siebie w roli mamy. Czy powiedziała mu tak? W rozmowie z tygodnikiem na Iwo nie zdementowa tych rewelacji. Na Iwo, w kotcu u pani boku pojawi psi w baci w M kreska czyzna. Edyta Herbuś, życie jest pewne niespodzianek. Czasem w najmniej oczekiwanym momencie pojawia się na naszej drodze kto, kto okazuje się partnerem idealnym. To prawda, kreska e ten partner ju kreska si pani owiadczyk. Niech to na razie pozostanie moje zbotk tajemnic. Przedstawi bagoju kreska pani swojej rodzinie. Tak. Babcia jest zachwycona. Rodzice zresztą tak kreskę e?
Ja równie kreska dobrze czuję się wśród bliskich Piotra. Oboje jesteśmy bardzo rodzinni i lubimy celebrować wspólny czas. Jak się czuje pani ukochana babcia Tola? Dzikuj, ju kreska lepiej, bo ostatnio miała R K w gipsie. Niedługo zabieram babci do siebie do Warszawy na kilka dni. Mamy ju kreska plany, teatr, Łazienki Królewskie i obowiązkowo mój ulubiony sernik w kawiarni mojej przyjaciółki. Czy babcia chodzi na pani przedstawienia? Tak, bardzo lubi oglądać mnie na scenie. Kiedy niedawno grałam w rodzinnych Kielcach przygód z ogrodnikiem, to przybywa w towarzystwie a kreska dwunastu osób z rodziny. Zmiechu by bo co niemiara, a po spektaklu mi bez spotkanie. Babcia ze wzruszenia i emocji dostała wypieków na twarzy. Dziadkowie daj pani sip. Czuję od nich ogromne wsparcie i wiem, kreska e nasze k kreska d spotkanie im równie kreska daje rado. S wspania par. Tyle w nich miłości i czuboci do siebie nawzajem. A jak sobie radz? Świetnie. Razem z tat wyremontowali my im bazienek, by mieli wygodniej. Oni bardzo dbają o S W druk pobówki w takiej niezwykłej symbiozie kreska i ze sopiu kreska sześćdziesiąt lat. Kiedy babcia miała na R C gips, dziadzio czesa jej w bosy, zapina stanik, obcina paznokcie. To takie pikne i wzruszajce. Obchodzili cię ten jubileusz.
Oczywiście, zjechała si cała rodzina i witowaliśmy w eleganckiej restauracji. Był pyszny tort i obiad, tata zagrał na klawiszach, a my tańczyliśmy. Później poszliśmy na długi wspólny spacer, bo w kotcu wokół przepiękne góry świętokrzyskie. Wygląda pani olniewajco. Jak pani to robi? Wiczjok. Co jaki czas robi zabiegi pielęgnacyjne na twarz i ciało. Mój ulubiony to masa kreska Z naturalnymi olejami, które regeneruj ciało, od kreska je i relaksuj. Du kreska o pani teraz pracuje. Moje kreska życie zawodowe tak się ostatnio poukłada, bo kreska E G głównie jestem w podru kreska Y. Biorę udział w trzech produkcjach równolegle i przemieszczam się po całym kraju. Swojego psa stokrot zabiera pani w tras po Polsce. To zale kreska Y jeśli jest szansa zetni poby, pój na spacer czy pobiega, wtedy j zabieram. Ale jeśli plan wyjazdu jest intensywny i nabadowany obowiązkami, wtedy zostawiam jot u mamy. Otrzymuje pani ciekawe propozycje zawodowe. Nie C H C zapesza, ale propozycje się pojawiaj i mam wra kreska E nie, kreska E przyszedł teraz czas, kiedy moja ci kreska K praca nad warsztatem aktorskim przynosi nareszcie owoce. Edyta Herbuś zdecydowała się na metamorfoz. Tylko zobaczcie to Z D J. Z D J Edyta z Piotrem slash Paweł Wrzecią slash W Media. Z D J wcześniej przez kilka lat Edyta Herbuś spotyka Basi z Mariuszem Trelińskim slash Paweł Wrzecią slash W Media.
Z D J Dorota Gardias Curk slash Jarosław Antoniak slash M W Media. Z D J Karolina Rosicka z Piotrem ma dwoje dzieci slash Łukasz Telus slash Akpa. Wideo odtwarzacz wideo wymaga uruchomienia obsługi JavaScript w przeglądarce. Edyta Herbuś zdradza recept na K R G B P U P, ycie z pasji i s bot new serial lifestyle.